No jak, chłopcy?
Jest jakby luksusowo.
Luksusowo.
Ania mówi dokładnie to samo. Tylko że mają
Chłopca też.
Is Blanco chocolate and Dubai chocolate. Tasty.
Pedí el número, Manuel, ¿es tu nombre? Por si acaso, yo qué sé, ¿vale? ¿Cuál es?
669.
Sí.
845 84.
Hola. W ramach programu kulturowego przyjechaliśmy do miejsca Baleo Claudia, gdzie mamy przyjemność zwiedzać miasto rzymskie, które zreprezentuje się w takich pięknych ruinach.
Después no te puedo recoger dentro, te vas a tener que salir fuera.
Vale.
Vale. ¿Sobre qué hora vas a venir tú por la tarde?
A ver, yo ya no te veo a ti hasta que nos vayamos de vuelta.
The middle of the Strait of Gibraltar, okay? So let's go there, let's get informed, and after we take the boat, okay? Okay. Venga. Hola! <laughs>
Król Alfons IV, tak?
Mądry na pewno był mądry.
Mądry. Był chory i właśnie jako w ramach tego leczenia, terapii, tak, lekarz przepisał mu picie dużej ilości wina.
Terapię.
I właśnie jak mu gdzieś tam na wyjeździe podawano to wino, to właśnie w tym dzbanku przykryto mu,
No, dzbanek przykryto kawałkiem dojrzewającej szynki.
tak, żeby coś nie wpadło do środka. I bardzo mu się to spodobało. I właśnie potem zalecenie jego było takie, taki edykt, żeby...
Że alkohol należy podawać z takimi właśnie wkładkami i nazywano to tapas, tak? Tak. Właśnie. Tak było.
A to był Alfons, nie Alfons.
Alfons mądry. Nie wiem, to mogło być pijarstwo albo coś, ale coś konkretnego.
Jesteśmy w miejscowości Tarifa, miasto surferów, stąd czeka nas rejs statkiem.
I to wszystko w ramach właśnie tego.
W ramach programu Erasmus+.
Teraz jakby się to chwila.
Nie, no ja myślę, że to jest to. Bo te 14 kilometrów, to wiesz, to widzisz, nie? Przy tej widoczności.
Dzisiaj zaczynamy pierwszy dzień zajęć w Akademii Andaluzja. Język angielski ze sztuczną inteligencją. I jesteśmy podekscytowani, prawda?
Tak.
Wszyscy.
More. My name is Fausti. I am Fausti. I am 35 years old and I am from Chiclana. Chiclana is a village next to Conil. They are neighbors, okay?
Maria Teresa, but my short name is Tere. Okay? I am from here, I am from Conil, okay? And I'm only 50 years old, okay? Only, okay? Only, okay?
Your names in something like this? Because I can't remember Polish names like 20, it's impossible.
My name is Beata. I'm from Charzewice. I'm only 50.
I like doing things in my garden.
I think it's the best place in the world.
Christoph favorite books.
Our book.
Book.
Ania's favorite film is Forrest Gump because it's about a people on difficult time in USA.
Can you tell me what does Marek do at the weekends? What does he do?
Okay, and which ideas come to your brain when you see this picture? Or you like this? Thank you for everything. It was a great job.
Thank you. Thank you very much. It was
great.
I bardzo dużo daje dziewczyny
Cześć Pawełku. Gdzie ty jesteś?
Here is what we see when looking at email address or websites, okay? And this is the way we say them.
Panie Krzyśku, tu są nasze prace. Darka i Darka.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tools with meaningful prompts and use them thoughtfully. Generative AI holds immense potential and can help us.
Okay, very
From my book in English, because I thought it was super interesting, this text.
Korzystając z nowych technologii czatu GPT, zadajemy mu pytania o tworzenie pytań w języku angielskim na poziomie podstawowym.
Hola, buenas tardes. Bienvenidos a Cádiz.
Witam wszystkich, jesteśmy w Kadyksie. Tutaj, gdzie jest niebieska kropeczka, właśnie się przemieszczamy autobusem z całą naszą grupą i zwiedzamy Kadyks. Bardzo piękny Kadyks. No, zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że będziemy wszyscy bardzo zadowoleni.
Są bardzo popularne domy pałacowe i tutaj właśnie za nami jest jeden z najstarszych.
Sí. Esta es la casa palacio del almirante de las Américas.
Czyli to jest zbudowany dom z fundacji amerykańskiej.
Ale słońce.
Okay. Another mistake?
Udało mi się stworzyć obrazek w sztucznej inteligencji, który mówi o progresie muzycznym człowieka od początku jego istnienia.
And you put here something in English. Okay. I need to take this out.
Gracias a las profesoras que han hecho clases muy, muy interesantes. Estamos aquí muy, muy contentos con todo.
Muy poco tiempo,
sí, pero intensivo.
Intensivo, muy bien, muy bien.
Para mí, para mis amigos.
Muchas gracias.
W dniu dzisiejszym zakończyło się nasze szkolenie w Hiszpanii, którego efektem oprócz zdobytej wiedzy, doświadczeń i przeżyć było również uzyskanie certyfikatu potwierdzające odbycie naszego szkolenia z języka angielskiego wsparte technologią AI.
W Akademii Andaluza rozwijaliśmy nie tylko nasze kompetencje językowe, ale także opracowywaliśmy mnóstwo materiałów edukacyjnych z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Rozmawialiśmy także dużo na temat pozytywnych, jak i negatywnych aspektów rozwoju technologii cyfrowych oraz o higienie cyfrowej.
Czwartkowy wieczór spędzamy w klubie Pena Flamenca La Guitarra Poetica. Czekamy właśnie na pokaz flamenco.
W ramach programu kulturowego pobytu w Hiszpanii podziwialiśmy uroki miasteczka Conil de la Frontera, w którym byliśmy zakwaterowani. Kolejnym punktem na naszej mapie zwiedzania było miasteczko Trafik, w którym odbywaliśmy rejs po cieśninie gibraltarskiej, podziwiając delfiny i wieloryby. Zwiedzaliśmy także miasto Kadyks, które jest najstarszym miastem w Hiszpanii, z którego wyruszał Krzysztof Kolumb na swoje wyprawy dalekomorskie. Ostatnim punktem naszego pobytu była Sewilla, w której zwiedzaliśmy kompleks pałacowy Alcazar.
Jesteśmy na Placu Hiszpańskim w Sewilli.
Kończymy naszą wspaniałą wyprawę w kompleksie Alcazar, ale najbardziej brakuje mi spaceru brzegiem oceanu.
Same gwiazdy.